No jeszcze tak na lot, w sensie, żeby go wypuścić. No nie wiadomo, czy on ruszy do domku, co gołąbek zrobi. Ja to nieraz tak <laughs> podziwiam. Ja mówię, a te gołąbki tak głową machają, jakby komentowały po swojemu. <laughs> To teraz mu podniosłam klatkę, to jest zainteresowany, co tu dookoła. Myślę, że jak będzie dobry wiatr i już tak z czystym sumieniem, że gołąbeczek już wszystko ok, no to wtedy go wypuszczę. Dziękuję, kochani, za komentarze, dziękuję, że jesteście. Postaram się tak w miarę odpowiadać, podziękować. No tutaj chciałam tak ogólnie podziękować za komentarze, za wszystko. O, tam trochę wysypało mu się to. Muszę mu tu dać masywniejszy pojemniczek. No i jest tak. Niektóre gołąbki to są takie, o, już by zaraz uciekał. A niektóre to właśnie takie, no tak jak ten, tam zlądował na parapecie gołąbek. To takie są spokojniejsze. Ja to bym powiedziała, że są takie więcej dystyngowane. <laughs> No, są różne charaktery. Są różne charaktery. No i o. Co tam malutki? Co tam Picasso? Ty Picasso taki jesteś. O, idzie na spacer, a tam klatka stoi. A sobie pochodzi, skrzydełka rozprostuje i z powrotem do regeneracji będzie się regenerował gołąbeczek. No więc wypuszczę go, bo to tak, w niedzielę by był tydzień, jak u mnie jest, a teraz nagrywam, to jest piątek. Piątek, sobota i w niedzielę do wypuszczenia. To jeszcze troszeczkę może za wcześnie. Tutaj mam takie porady, że jeszcze może za wcześnie. O, on się tam, tu na parapet przyleciały gołąbeczki. Troszeczkę dostawy i tam wygląda. Już byś chciał lecieć, co? Już byś chciał lecieć, kochany. Nie chcę też za długo trzymać gołąbka. Absolutnie. Tylko tyle, ile Tak moim zdaniem, jak on by tutaj mieszkał w okolicy, to już bym go wypuściła, ale no jeżeli ma dolecieć do domku, podejmie lot, to niech już będzie taka kondycja dobra i tutaj też dostaję takie wskazówki jak wiatr. No gdybym go na przykład wczoraj wypuściła, to wiatr cały czas, silny wiatr taki, no może aż taki silny, no ale taki w miarę mocny wiatr, pod wiatr by miał. No to trzeba mu dać tak, żeby sobie leciał, ale z wiatrem albo zupełnie na spokojne niebo. I jeszcze chciałam powiedzieć, że właśnie po nocy gołąbeczek bardzo fajnie wszystko wyglądało, bo no te pierwsze dni to po prostu te gazety to były całe mokre, całe mokre, tak lał gołąbek. A teraz już tak jak było widać, je sobie, widzę, że niektórzy też te gazety tutaj czytają, bo był komentarz taki śmieszny trochę. No tak, takie gazety często też mam z makulatury. No, stosuję też podkłady gołąbkom, ale tutaj no, przy takiej intensywności tego właśnie maczania tego podkładu, więc już żeby to nie stało, bo to jest ciepło, to tak na te gazety się zdecydowałam. <laughs> Tu akurat w jego przypadku. No ale już teraz to będę mogła dać mu swobodnie taki podkład, bo już nie ma takich problemów. Wyjada sobie tam, wybiera coś. Niekoniecznie, że wszystko dla niego, tylko no, taka mieszanka ziaren. Jeszcze trochę nieraz zmielę i no i tu ma te specyfiki różne i troszeczkę zmieszane z czosnkiem, z buraczkiem czerwonym. O, co tam? On to w ogóle to jest taki gadatliwy, taki gadułka gołąbek. Jakie one mają te różne też te właśnie te charaktery swoje. Różne charaktery. Tutaj jeszcze może pokażę, ta gołąbeczka no nie ma posprzątane, ale to jest ta, co takie nóżki zaplątane, bidulka, sówcia taka. I ona już tak ładnie, tutaj mam miseczkę, żeby miała chłodniej w te nóżki. I już ładnie na obu nóżkach, bo tak to tą jedną cały czas trzymała do góry. Nie cały czas jeszcze na tych nogach, żeby tutaj stała, ale większość czasu spędza już na obu nóżkach. Już się zorientowała, że ma uwolnioną nóżkę, że może na niej tutaj sobie stać ładnie i w ogóle poruszać się. O, zaraz to, o, teraz lepiej widać.
Tam z tej jednej, no to dwa palce to już tutaj chyba to od tej. One od razu tam odpadły. Jeden paluszek taki, no może nie, bo myślałam, że zaraz, czy ona tu sobie, muszę tu się przyjrzeć. No tu, aha, tak. Tu był martwy paluszek i on już odpadł w tej chwili, no bo już tu sama się pogubiłam. Tak. Czyli tu już będzie tylko się wszystko regenerowało. To już musiało się to w nocy stać. O, że odpadł ten paluszek. Jak skoczyła czy coś, już będzie miała tak zaleczone nóżki. Wróci, tam ma takie drzewo, ona sobie siedzi na drzewie. Taki teren, że są drzewka. Dziubulka. Pokaż tego dziubulka. Gdzie ty się tam tak umazałaś znowu ty? Muszę sobie ją jeszcze dokładnie obejrzeć. No. Tak, tutaj priorytetem pierwsze to były do ratowania te nóżki. Ale jeszcze zajrzę, czy tam nie ma jakiegoś piórojada. Jak tam? Na pewno oglądałam i chyba nie miała. A tak, bo ona taka była wyjątkowo czysta, mimo tego, że tak, było czyściutki gołąbeczek, mimo tego, że tak zaplątana i no teraz tam coś tam jej się poprzylepiało. Więc jej zrobię kosmetykę. Gołąbek, lotnik pojadł, teraz pewnie się napije. No cały jest pomalowany, kurczę, że on i pod spodem ma te piórka i na wierzchu. Aha, tam są komentarze co do tego malowania. No ja wiem, to nawet nieraz pokazują na filmach, że gołąbki są malowane, a często białe tam gdzieś w te kraje wschodnie, to oni tam w ogóle tej farby używają. Też spotkałam gołąbka też takiego jaśniutkiego, to pod skrzydłami też był pokolorowany. No gdybym miała gołąbka swojego i puszczała go na loty, to chciałabym, żeby szczęśliwie wrócił, żeby go żaden drapieżnik tam nie po prostu nie złapał. I też bym starała się tak go zabezpieczyć, wszystkich możliwych zabezpieczeń dokonać. Na pewno ta farba taka, to wydaje mi się, może być taka specjalna, że to nie jest taka toksyczna, nie jest taka, żeby skleiła pióra, tylko no już hodowcy tam wiedzą najlepiej.
Jest dużo drapieżników, ponieważ tutaj też miałam kontakt z hodowcą. Mówi, że bardzo dużo właśnie strat z powodu drapieżnika. No każde stworzenie chce żyć, ale my tutaj chcemy, żeby nasze gołąbki przeżyły. I to taka, tylko że chyba pierwszy raz widzę, żeby nie tylko skrzydła, ale cały jest pomalowany. Być może, że faktycznie w słońcu może się mieni ta farba, tak jak tam ktoś napisał, więc dlatego tu hodowca dołożył wszelkiej troski takiej, no, żeby gołąbek wrócił. To ja tutaj poczytałam sobie komentarze, no to dla mnie to też taka nowość, bo nie miałam osobiście tutaj takiego lotnika. Kiedyś właśnie widziałam, robiłam zdjęcia, to był jasny gołąbeczek i miał pod skrzydełkami takie, a tutaj trochę inaczej. No ale warto wiedzieć też taką no, ciekawostkę w sumie, informację, że to nie ma wpływu tutaj na gołąbka. Nie jest to jakieś malowanie z zabawy dla takie bez przemyślenia, tylko jest w tym jakiś sens. Jego też oglądałam, to tam nie widziałam żadnych piórojadów, nic takiego nie widziałam. Ale zawsze można jeszcze popatrzeć na gołąbeczka. Czyściutkie takie. No, o, może go tam coś, jeszcze go sobie obejrzę. Nie chcę tu żadnych środków stosować niepotrzebnie, jak wróci. No mam nadzieję, że wróci do swojego domku, do hodowcy. Jak wróci, to tam już hodowca będzie o niego, no mam nadzieję, że będzie dbał. A jak najmniej tych właśnie tych takich, jeżeli jest potrzeba, no to jest potrzeba, leki i tak dalej, ale wiadomo, że to wszystko nie jest takie, nie jest takie bez skutków jakichś tam dodatkowych, ubocznych. Wszystko ma swoje składniki takie chemiczne. A tutaj natura widać, że wystarczyła, żeby gołąbeczek się unormowało jego zdrówko. No, zdrówko, kondycja w sumie, bo przecież tutaj No ale już jak jesteśmy przy temacie, gdyby gołąbek faktycznie wpadł do jakiejś farby, no to taką miałam poradę, żeby woda, płyn do mycia naczyń i olej, żeby to zmieszać, ewentualnie nałożyć na piórka, to musi odmoczyć się. No i można tak stopniowo usuwać, a jeżeli by jakiś ptaszek czy gołąb tak się umalował. No i kochani, tak nie mogę przerwać <laughs> tego no, monologu w sumie, ale to jest do Was dialog, kochani. Ja już tutaj kończę nagrywanie filmu. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, życzę weekendu takiego miłego, takiego, jakiego sobie życzycie sami. No przede wszystkim zdrowia. Zdrowia zawsze trzeba sobie życzyć jak najwięcej. Siły, zdrowia i radości. Tutaj u mnie te gołąbki, które są, to wszyscy są tak. Wszystko idzie na dobrej drodze, są postępy ku lepszemu, ku lepszemu, ku poprawie. Pozdrawiam serdecznie. No, już mówię o lotniku. Kochani, pozdrawiam Was serdecznie. Na początek dziękuję, że zaglądacie, dziękuję za komentarze. Lotnik powinien teoretycznie jutro wylecieć, bo jutro to będzie tydzień, niedziela. Teraz nagrywam w sobotę. No, teoretycznie, tak jak się umówiłam z hodowcą, no to powinien jutro lecieć, ale no tak, pani Darunia mi tam sprawdza wiatr, że będzie wiał niekorzystnie i no ja myślę, że jeszcze gołąbeczek, żeby tak 3-4 dni pobył jednak. Tu u nas to jest bardzo ciepło. Są takie gryzące małe meszki, dokuczliwe. Te meszki to się jeszcze nie skończą, pewnie ze 2 tygodnie będą to meszki, to nie ma co patrzeć, tylko tutaj chodzi też o ten wiatr, żeby był korzystny dla gołąbka, no, żeby tak miał siłę wrócić do domku, jeżeli się zdecyduje. No bo czy się zdecyduje, to ja też nie wiem do końca. Dostał teraz, ma wszystko wymienione. Dostał nowe ziareczka, to sobie zajada. To taki spokojny gołąbek, z takich rodzaju takich spokojnych.
A tam białolotek przyszedł do mnie na parapet. Ojejku, to tak podjaśnione, że nie widać, już go pokazuję. Białolotek na parapecie. O. No, on to jest taki charakterystyczny, bo ma ciągle czerwony nosek, taki pijacki. <laughs> Pijacki, no. No tak. <laughs> No. Taki ma nosek charakterystyczny. O ile ja nie mogłam go złapać. Miał tak powiązany sznurek, że skrzydło na ogonku chyba, na skrzydle. No długo, długo przychodził, to siedział na parapecie i tak go wspomagałam i tak dał radę. Ale teraz jeszcze tu wracając do lotnika. Tutaj takie ziareczka, dzisiaj byłam na targu, to trochę jeszcze inne ziarka kupiłam. Jest tutaj rzepak też. Nie wiem, co on tam sobie wybierze. Sporo dostał, już na pewno będzie wybierał. No już teraz ma tak ustabilizowane to jedzenie. Już tak na spokojnie sobie je. Także tutaj dochodzi do siebie, jest ok. No i ja mówię, no jak ja bym miała gołąbka na loty puścić, aby była taka możliwość, żeby go ufarbować, żeby mu tam lepsze bezpieczeństwo zapewnić, to na pewno też bym korzystała z takiej opcji. To już tym to się nie ma co zajmować. Tutaj tak ogólnie stan gołąbka tak uważam, że jest dobry, no dobry. Ja to tak nie czuję jeszcze, żeby leciał. No i tutaj pani Darunia też mnie powstrzymuje. To jeszcze poczekamy. Ale odzywa się, tam nawołuje. Taki jest kontaktowy, zagląda tu. Tak, tak, gołąbeczek, powiedz coś. Powiedz coś, kochany. Teraz się zajął jedzeniem, ale tak się odzywał, jak ja tu bliżej, to on się odzywał. Na razie już nie odzywa się. Dobra. Co tam, powiedz coś. Zapchałeś się pewnie tym wszystkim. Pewnie się zapchałeś. No ma tu też troszeczkę ziarka w tym nie wyciągu, tylko soku z buraczka. No tak. Chyba ten rzepak je. Widać, że wyciąga te czarne kuleczki. Dobrze, że kupiłam też rzepak. To jest, kochani, wszystko od Was też ziarka. Że zaglądacie i gołąbeczki zarabiają na siebie. Tak jakby opłacił gołąbek swój pobyt. No ja to jestem taka dumna, że one sobie tam grosiki zarabiają. <laughs> Zawsze to też podkreślam.
Tak, chyba je, tak, tak. Je. Spokojny gołąbeczek. I tak, je rzepak, je. Je rzepak. Tam na parapecie siadają gołąbki, to też się zastanawia, co tam się dzieje. Zaraz tutaj go dam w cień, tu tylko go do filmu wyciągnęłam bliżej na słoneczko, ale tam będzie miał więcej cień. Troszeczkę słońca, jak będzie chciał, to sobie na słońcu, jak będzie chciał, to w cieniu posiedzi. Dobrego dnia, kochani. Pozdrawiam serdecznie.